Pogrzeb Rajmunda Pałubickiego odbył się czwartego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Była to tragiczna manifestacja. Trumnę wystawiono w sali na ulicy Marcinkowskiego. Wartę honorową przy trumnie pełniły, pełniły, pełnili druhowie szesnastej Żeglarskiej Drużyny Harcerskiej w mundurach żeglarskich. Tłumy ludzi oddawały hołd młodemu harcerzowi, przechodząc obok trumny. Kondukt żałobny ruszył z ulicy Marcinkowskiego, ulicą Dworcową, ulicą Gdańską i Artyleryjską na cmentarz Nowofarny. Za trumną szła rodzina i nasza drużyna. Dalej harcerstwo innych drużyn. W kondukcie wzięli udział przedstawiciele stronnictw politycznych Wojska Polskiego, Rada Miasta, związki zawodowe i tłumy młodzieży ze szkół. Wszystkie ulice obstawione były ludźmi oddającymi hołd tragicznie zmarłemu. Grób był na honorowym miejscu, przy głównej alei, blisko kaplicy po lewej stronie. Przez kilka dni paliły się znicze i stała warta honorowa druhów z naszej drużyny. Wiele lat na święta zmarłych pierwszego listopada czuwała warta honorowa przy grobach druhów szesnastej Harcerskiej Drużyny Żeglarskiej.